Cześć, jestem Hubert i witam Was w naszej miłosnej kwiaciarni. Dzisiaj zajmiemy się bukietem okolicznościowym. Będę wykonywał bukiet bardzo letni, naturalny, z dużą ilością przestrzeni. Kto oglądał e, naszą relację na Instagramie, wie, że byłem na łąkach i znalazłem takie piękne, suche gałęzie. I na bazie tych gałęzi będę wykonywał dzisiejszy bukiet. Co będzie nam potrzebne do tego bukietu? Oczywiście będą to rośliny, kwiaty. Tutaj mamy piękną ostróżkę, e, mamy klematisa, mamy dwa rodzaje czosnków, e, mamy gerberę taką klasyczną. Być może użyjemy również e, tej eustomy i mamy coś bardzo ciekawego. To są amimajusy, zamknięte kwiatostany, które zamoczone są w różowym wosku. Robi się taka piękna, zamknięta forma. Cudna struktura i piękny kolor. Kolor możemy y, różnorodny dobrać w zależności, jaki barwnik do wosku e, dodamy. Ale żeby użyć takich e, amimajusów, musimy je chyba najpierw e, osadzić na drutach. Z racji tego, że ja mam dość krótkie te łodyżki, jak zrobicie dłuższe, nie będzie potrzeby robienia e, tych drutów. Ja chcę Wam pokazać, jak, na, jak można zadrutować e, te elementy. Zobacz tutaj. Mam takiego amimajusa, biorę sobie gruby drut, wprowadzam go do łodygi, wprowadzam go, trochę siły muszę użyć. Jak go wprowadzę na e, długość mniej więcej dwa centymetry, będzie wystarczająco. Żeby było bardziej stabilne, używam taśmy florystycznej. Specjalistyczna taśma, e, którą wykorzystują floryści, to jest papierowa taśma nasączona woskiem. Jeśli ją rozciągamy, robi się bardziej biała i wosk wydobywa się z niej, co powoduje, że przykleja się do różnych elementów, na przykład łodyg. Służy ona do e, wielu e, różnych rzeczy. E, tutaj na przykład do zamaskowania drutu i do zespolenia naszego amimajusa e, z drutem. W innych filmach będę na pewno opowiadał o tej taśmie, ponieważ wykorzystuję ją dość często. Mamy tak przygotowanego amimajusa, odkładamy.
Skończyłem drutować i taśmować nasze ammi majusy. Obiecałem, że powiem coś na temat kondycjonowania roślin. Dzisiaj pierwszy etap. Mamy piękną ostróżkę. Ostróżki, e, tak jak wiele tych roślin e, o lekko zdrewniałych e, łodygach, mogą być zaparzane. E, co powoduje to zaparzanie lub czego nie powoduje? Nie powoduje szybkiego więdnięcia. E, rośliny w swych kanalikach w łodygach przewodzą wodę. Czasami jest tak, że po ścięciu tym roślinom te kanaliki się trochę zapychają, w związku z tym musimy je udrożnić. Jednym ze sposobów udrażniania tych kanalików jest zaparzanie. Zaparzanie polega na tym, że ścinamy delikatnie, ścinamy delikatnie łodygi, przygotowując je do zaparzania. Możemy również owinąć górę roślin papierem, żeby gorąca woda, w której będziemy zaparzać rośliny, nie poparzyła nam liści i kwiatów. Mam tu przygotowany wrzątek, przed chwilą nalany, i teraz po podcięciu wkładam rośliny do tego wrzątku. Jeśli się uda, to zobaczycie tutaj, jak bąbelki powietrza wylatują z kanalików wewnątrz łodygi. Te bąbelki powietrza, o, tu widocznie nie było dużo tych, tego powietrza, dobrze nawodnione, napite rośliny. Te mm, bąbelki powietrza, które wylatują, to właśnie one nam blokują dostęp e, wody do dalszej części rośliny. Tak zaparzone, wkładam je od razu do wody zimnej, przygotowanej. E, mogą być podcięta. Ta część, która była zaparzona, od razu możemy ją podciąć. E, ja wykorzystuję od razu te rośliny, więc nie będę tego podcinać, ponieważ w bukiecie również je podetnę. Roślina napojona, napiła się przynajmniej z pół godziny w wodzie. Możemy zaczynać robić bukiet. Zaczynamy robienie bukietu. Zaparzać rośliny tak jak te ostróżki, które przed chwilą Wam pokazałem, możemy różne, natomiast nie wszystkie. Wszystkie rośliny o zdrewniałych łodygach, róża, ostróżka, możemy klematisa zaparzać, słonecznik, jak najbardziej możemy zaparzać. Te, które mają miękką bardziej łodyżkę, raczej nie zaparzajmy. Mam taką bazę, zobaczcie, ja ją zerwałem prosto z krzaka, nawet jakoś bardzo jej tutaj nie układałem. Ona jest po prostu tak połączona tymi e, gałązkami, że tworzy nam taką piękną przestrzeń. Trzymam ją w ręku. Tutaj one mogły być dłuższe, ale akurat te krzaczki były takie krótkie. E, zaczynam robić bukiet.
Bukiet robiony techniką skrętoległą, czyli wkładamy rośliny i dokładamy pod odpowiednim kątem w jedną stronę rośliny, tak aby tworzyły nam tutaj taką spiralę. Czosnek, piękny czosnek, który będzie naszą główną rośliną ze względu na wielkość, ale również ze względu na barwę. Będzie on, oprócz klematisa, który jest trochę ciemniejszy, najciemniejszą rośliną w całym tym bukiecie. Inny czosnek, tutaj jeszcze nierozwinięty, będzie nam stanowił taką górną część tego bukietu. Jak wspomniałem, będę używał tych ammi majusów. O, lecą nawet. Czyli nie chcą. Nie chcą być w bukiecie. Dokładam łodygi, tutaj w tym momencie, w tym przypadku druty, pod odpowiednim kątem, tak żeby tworzył nam się skręt. Jeśli rośliny mają dłuższe gałązki, to je obrywam po prostu tutaj te rozgałęzienia, ponieważ w miejscu trzymania bukietu nie powinno być żadnych liści, ani żadnych rozgałęzień. I układamy. Bukiet pełen lekkości, bez użycia zieleni. Zobaczcie, w ogóle nie ma zieleni przygotowanej. Ta konstrukcja z gałęzi stanowi nam już taką bazę, która umożliwia zrobienie bukietu bez użycia zieleni, przestrzennego bukietu bez użycia zieleni. Jeśli macie pytania, to oczywiście piszcie pod filmikiem. Gerbera, która przez wielu jest w tym momencie nielubiana, ja ją użyję. Jest to płaski element, który nam tutaj właśnie da takiego oparcia, taki, taką wygładzenia tej całej rosochatej struktury. Te gerbery będą na różnych poziomach ułożone. Delikatna roślina, więc uważajcie, żeby się jej płatki nie połamały.
Pamiętajcie, że podczas robienia takiego bukietu oczywiście mogą e, rośliny troszeczkę się poprzestawiać, e, ale później na końcu, jeśli zrobimy odpowiednio skrętolegle, doskonale będziemy mogli e, ułożyć e, ich wysokości jeszcze raz, czyli poprzestawiać, przez to, że mamy ten, tą skrętoległość, łodygi nam się nie krzyżują i wszystko jest e, ruchome i można je spokojnie e, przestawiać góra-dół. Przez zastosowanie takiej techniki z e, konstrukcją z suchych roślin możemy swobodnie sobie modelować e, i wkładać te delikatne rośliny, ponieważ one opierają się na tych, na tych naszych suchych gałęziach i, i super nam tutaj ten kształt podkreślają. Obracamy, żeby zobaczyć, czy coś nam tu właśnie nie obniżyło się, nie spadło niżej. O, normalne. Tutaj jeszcze nam brakuje kształtu. Ostróżka. Obczyszczona z liści, zauważcie. Poniżej miejsca trzymania nie ma żadnych rozgałęzień. Spójrz tutaj, nie ma żadnych rozgałęzień ani żadnych listków. Wszystko to jest bardzo czyste. Tak powinien wyglądać klasyczny, klasyczny, dobrze zrobiony e, bukiet. Takie bukiety z e, twardymi łodygami, e, jak na przykład z czosnkami, są dosyć ciężkie, więc to wymaga wyćwiczenia ręki, żeby odpowiednio je przytrzymać. Tutaj może jeszcze damy dwa czosnki i to będzie już koniec naszego bukietu. Wiążemy z tej strony.
Czym wiążę? Ja wiążę e, bukiety rafią syntetyczną. To jest coś takiego. Są różne sposoby wiązania bukietów. Pokażę Wam tutaj teraz pierwszy. Przytrzymuję sobie pod palcem jedną część, natomiast druga, drugą częścią owijam. Owijam najpierw dość lekko, uważając na to, żeby nie połamać łodyg, bo widzę, że tutaj mam na samym wierzchu łodygi od gerbery. Później trochę mocniej i kolejny raz już bardzo silnie. Wiązanie w bukiecie powinno być najmniej szerokie jak to możliwe. Tak przygotowany bukiet możemy wykończyć to miejsce wiązania jakąś dekoracyjną wstążką lub ja bardzo lubię włóczki. To tak naprawdę to nie jest włóczka, tylko bawełna kupowana jako tak zwany makaron w sklepach, w pasmanteriach. W różnych kolorach. Jest bardzo elastyczna. To są ścinki, ścinki bawełny tak pozawijane. Bardzo elastyczna w różnych kolorach. Świetnie wypełnia nam tutaj całą przestrzeń, którą ma zasłonić. Jest elastyczna. Wiążemy też nie za bardzo dużo, bo u mnie akurat się nie wiąże e, bardzo szeroko, tylko raczej wąsko, bez kokardek, bo klient sobie może wziąć kokardkę i rozwiązać i nam się to wszystko rozwali. Bez kokardek podcinamy w ten sposób, żeby bukiet stał. Jeśli za mało wody, to zaraz można dolać. Gotowe. W sam raz na super imprezkę, na Dzień Matki, na imieniny, urodziny albo na każdą inną okazję. Dzięki bardzo. Zapraszamy na kolejny film.